W spotkaniach organizowanych przez Klub Biznesu Ziemi Kłodzkiej w ramach projektu Giełda Kontaktów na zaproszenie przedsiębiorców uczestniczą przedstawiciele lokalnych władz samorządowych i instytucji. W trzecim spotkaniu uczestniczyli m.in. burmistrz Kłodzka Michał Piszko, starosta kłodzki Maciej Awiżeń oraz dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Kłodzku Krzysztof Bolisęga.
Celem naszym jako Powiatowego Urzędu Pracy to jest dobra współpraca z pracodawcami i żeby z nimi dobrze współpracować, to trzeba z nimi rozmawiać. A najlepszym takim forum rozmów to właśnie te spotkania w ramach klubu biznesu, bo tutaj spotykają się przedsiębiorcy, którzy chcą coś zrobić, którzy chcą się rozwijać, a my na te ich działania wychodzimy naprzeciw. Mamy środki finansowe, mamy pewne propozycje na przyszły rok i na pewno będziemy ich tutaj zachęcać do takiej bieżącej współpracy.
Po raz pierwszy uczestniczy Pan w spotkaniu Klubu Biznesu Ziemi Kłodzkiej. Ma Pan okazję rozmawiać z przedsiębiorcami z naszego regionu. Jak Pan uważa, co daje taki klub?
No to jest przede wszystkim cenna inicjatywa, jest to znakomita platforma wymiany różnego rodzaju doświadczeń, informacji o sobie każdego z przedsiębiorców. No i myślę, że te spotkania cykliczne comiesięczne będę również je odwiedzał, ponieważ kontakt z przedsiębiorcami jest dla miasta i dla mnie bardzo istotny. I będę informował przedsiębiorców o zmianach w dokumentach planistycznych, tak jakby chociażby dzisiaj na temat studium kierunkowego zagospodarowania przestrzennego miasta Kłodzka, które jest na etapie ukończenia.
Spotkanie było okazją do wzajemnego poznania potrzeb i możliwości oraz wymiany istotnych dla terenu ziemi kłodzkiej informacji pomiędzy różnymi środowiskami.
Jest to dla nas prestiżowe wydarzenie, to, że możemy uczestniczyć tutaj w spotkaniach Klubu Biznesu, ale także oczywiście chcemy te spotkania wykorzystać dla naszych relacji zawodowych. Chcemy poznawać przedsiębiorców, chcemy wspierać lokalną przedsiębiorczość i również chcemy być wspierani. Chcemy być rozpoznawalni na rynku, chcemy po prostu uczestniczyć w tego rodzaju wydarzeniach.
Na tych spotkaniach bywają ludzie, którzy charakteryzuje przede wszystkim ich pasja. Uwielbiam przebywać z ludźmi z pasją, uwielbiam ludzi, którzy chcą robić wszystko z pasją, bo dodaje efekty. I przede wszystkim ci ludzie, którzy tutaj przychodzą na te spotkania, którzy są też w tym klubie biznesu, pozbawieni są tego tak zwanego a nie uda się, a nie da się. Wszystko się da, proszę Państwa, zrobić, tylko trzeba mieć pasję, chęć i chęć działania. I to jest klucz do sukcesu.
Proszę powiedzieć parę słów na temat firmy.
Firma działa w sumie dosyć krótko, bo dopiero od roku czasu, tak? Jeżeli chodzi o nasze doświadczenie, to już mamy je łącznie razem 17-letnie, czyli w tych finansach długo siedzimy. Generalnie obsługujemy Klientów indywidualnych, firmy, kredyty hipoteczne, mieszkaniowe, inwestycyjne. Staramy się klienta obsłużyć kompleksowo, tak? No i po prostu znaleźć mu najlepsze rozwiązanie, a to w tych czasach jest najważniejsze dla nich.
Moja firma nazywa się InvestPartner, jestem zarządcą nieruchomości. Współpracuję, znaczy pracuję z ludźmi, głównie to jest praca z ludźmi, zarządzam praktycznie ich majątkami i od tego, jak to robię, w jaki sposób posługuję się z narzędziami i współpracą z ludźmi, jest efektem takich budynków. Budynki są po prostu remonty, które są wykonywane na tych budynkach, przywracają piękno tych naszych kamienic, przede wszystkim tu w Kłodzku. Chociaż moja działalność jest również widoczna w Kudowie, w Stroniu, w Lądku, bo na takim terenie działam.
W kolejnym spotkaniu Klubu Biznesu Ziemi Kłodzkiej uczestniczyli także pracownicy Dolnośląskiej Instytucji Pośredniczącej, którzy przekazali informacje o środkach unijnych, które zostaną uruchomione dla przedsiębiorców w 2017 roku.
Bardzo często przyjeżdżamy jako Dolnośląska Instytucja Pośrednicząca, czyli jednostka podległa marszałkowi województwa, z takim przekazem, w zasadzie z zachęcaniem do tego, aby przedsiębiorcy dolnośląscy składali wnioski i sięgali po środki unijne. Przekazaliśmy, jak można to zrobić, w jakich branżach, w zasadzie w każdej branży, ale w jaki sposób, jakie ogłaszamy konkursy, ile jest pieniędzy, jak do tego się przygotować i wiele szczegółów, aczkolwiek na pewno zaproponowałyśmy również jakieś spotkanie warsztatowe, bo myślę, że każdy przedsiębiorca to odrębny pomysł, odrębne możliwości, natomiast faktycznie przekazałyśmy to, co robi Dolnośląska Instytucja Pośrednicząca, czyli ogłasza konkursy, organizuje nabory, ocenia wnioski, dofinansowuje różne pomysły przedsiębiorców i nie tylko przedsiębiorców, ale głównie. I potem prowadzi te projekty, rozlicza, kontroluje i przez to ta ziemia kłodzka jest też coraz ładniejsza.